Witam wszystkich serdecznie. Czas składać soft start, który rozebrałem ostatnio. Jest kilka rzeczy do poprawy, jak ten słupek, gdzieś tam niedocynowane i parę innych rzeczy, które wyjdą prawdopodobnie w trakcie. Więc plan jest taki. Zacynuję sobie co trzeba. Pouzupełniam sobie cynę, tak jak tutaj, że brakuje przy tej nóżce. I poskładamy to poza obudową, czyli to jest, to będzie tak. I po prostu te półprzewodniki zamiast do środka wpakować, wpakuję na zewnątrz tak. I zobaczymy, czy będzie ten transformatorek śpiewał. Jak będę próbował coś wysterować tym. Zobaczymy, co się będzie działo. Proszę nie naśladować. Robię to na własny użytek i dla zaspokojenia swojej ciekawości w sumie, co w tym siedzi. Dobra. Zastanawiacie się na pewno, po co to sobie wziąłem. To sobie wziąłem, bo jak się troszeczkę więcej lutuje, będę potrzebował lewą i prawą rękę do lutowania, bo będę sobie podawał cynę i lutował. Dużo lepszy przyrządas niż ta trzecia ręka. Mam, miałem, wywaliłem. To się dużo lepiej sprawdza. Jedynie co, to bym musiał popracować nad pochłaniaczem do, do oparów, bo jednak wdychanie tego, co tutaj z tego się wydostaje, nie jest do końca zdrowe. Więc jak macie możliwość, noście maskę albo uruchomcie sobie pochłaniacz. W sumie mam prototyp kiedyś zrobiony. Może bym sobie to odświeżył i sobie ten zrobił na nowo. Ale na razie nie ma potrzeby. Właśnie ostatnio też był komentarz, czy się nie boję, że coś usmażę tym grotem. Póki nie iskrzy, nie powinno się nic dziać. Póki prądy nie popłyną między elementami, też się nic teoretycznie nie powinno dziać. Bardziej wrażliwa elektronika, no niestety coś się może podziać. Patrząc na to, jak to jest zbudowane, nic tutaj mega dokładnego nie jest. Stawiam, że powinno to wytrzymać bez niczego.
Jak widać, dużo lepiej to się przydaje, taki statyw, niż ta trzecia rączka. Ładnie się zalutowało. Tutaj jeszcze ten środek poprawił. Środkowy pin. Z tej strony to wygląda w miarę ok. Ale z tej strony troszeczkę bym to poprawił. Później pytanie jest, czy będzie chciało się to położyć tak jak powinno. Wyjdzie w praktyce, ale ja sobie dolutuję. Więc to byśmy mieli zrobione. Tu będę musiał wsadzić ten pin stąd. Zrobimy to szybciutko. Damy sobie troszeczkę cyny. To jest tu. Czemu troszeczkę cyny? Bo jak coś chcecie rozlutować i zostaje tyczeć, to znaczy, że gdzieś tam zostało minimalnie i nie jesteście w stanie zagrzać. Więc jak sobie dodacie cyny, to później idzie wyciągnąć. Dlatego nawet się nie, spa- nie sparzyłem, bo tak to szybko poszło. Bo dodałem sobie cyny, wszystko się zdążyło szybciej nagrzać i udało mi się wyciągnąć. Teraz tak, sztuczka, że to sobie muszę wsadzić do środka. Sobie weźmiemy tutaj. Moje pierwsze obcinaczki działają do dzisiaj, nawet śrubki odkręcałem kiedyś tym z dysków twardych. Nie wiem, czy jeszcze takie sprzedają, ale naprawdę służą dobrze. To już nie lata, tylko dekady, można powiedzieć. Już tak długo się bawię elektroniką. Nie mówię, że się znam, ale się bawię. Więc taki samouk typu, jak coś rozbierzesz ileś tam razy, to później też poskładać będziesz potrafił raz. Więc można się nauczyć. Ja się uczyłem przez to, że rozbierałem wszystko na części pierwsze. A później miałem kolegów, którzy też mieli podobną zajawkę i jakoś tak się bawiliśmy tym. Dobrze, teraz sobie zobaczmy. To będzie jakoś tak. Hmm. Wystarczająco to wystaje. Aha, jeszcze ten kondensatorek muszę dolutować, bo on nie stał. Więc to sobie musimy odbezpieczyć.
To się fajnie przydaje, jak się na przykład y, jakieś y, płytki kupuje do poskładania. Jak są osoby chętne, to mogę coś sobie poskładać, bo kiedyś kupiłem jakiś tam sobie wzmacniacz czy coś, żeby polutować. Może kogoś by zainteresowało tak troszeczkę poza tematem to, co normalnie robię, jak sobie lutuję. Może to nie jednego uspokajać. Mnie to zawsze uspokajało takie lutowanko. Raczej rozlutowanko, bo raczej coś rozbierałem niż składałem w przeszłości. No ale na czymś człowiek się musi nauczyć. Teraz tak. Tu nie mamy przelotki i tu nie mamy przelotki. Tu mam urwaną ścieżkę, więc to będzie trzeba poprawić. Odsysacz jest. Pojemniczek jest. I to właśnie to jest dobre w tym mocowaniu, że jest bardziej takie uniwersalne. Miałem magnes kiedyś, ja nawet nie wiem do czego. Aha, już wiem czemu. Zdążę nawet zardzewieć. Jak się rezystory lutuje czy coś takiego, ucinasz sobie nóżki i od razu rzucałem tu i łapało do magnesiku, żeby nie zostawiało syfu. No ale dobra, lecimy dalej. Troszeczkę światło bym musiał sobie inaczej dać. I teraz tak. L jeden mamy nabite. Też to jest mój pierwszy odsysacz. Końcówka też by musiała być pomału do wymiany. Nawet widać, że się świeci przez nią. Spoko. Teraz jeszcze K jeden. Nie wiem, czy widzicie. No tak. Nie chcę się zluzować. Zablokował się. Tak. Jak mówię, mój pierwszy odsysacz. I taka sztuczka. Wyciągnę sobie sprężynę na zewnątrz, nie jest w środku, przez co tak szybko się nie zabija, choć widocznie coś tam go bolało. Kolejne podejście. Już nie mam takiej wprawy jak kiedyś. Kiedyś bym nie musiał nawet patrzeć i już odsysacz tam, gdzie trzeba.
Się siedziało godzinami, się wdychało te opary z kalafonii. No ale to było kiedyś. No i teraz ładnie pod lampę Wam dam wszystko, wszystko ładnie widać. Teraz by trzeba było sobie odbudować tą jedną ścieżkę, którą wyrwałem. Więc poszukam coś i zaraz wracamy. Znalazłem kawałek uzwojenia z jakiegoś transformatorka, więc sobie to troszeczkę oskurujemy. Po prostu sobie zrobimy z tego ścieżkę. Powinno być dobrze. Nie będzie to pełna profeska. Wiem, na internetach jest pełno filmików, jak to robią profesjonaliści. Mają sprzęt. Ja mam taki sprzęt. Każdy niech się bawi tym, czym się, z czym się czuje swobodnie. Ja się czuję z tym swobodnie. Teraz tak, zrobimy sobie tutaj z tej strony pętelkę, że jak wyjdzie cyna, to nam wyjdzie tutaj koło pinu i to powinno się zalać. Tak. Teraz tylko potrzebujemy troszkę cyny na grot. I to jest właśnie też fajne, jak jest on pęknięty, to jedna strona jest bardziej wysunięta, jest w ten sposób i można łatwiej dojść. Choć mi się troszeczkę ciężko celuje, przez to, że kamera mi przeszkadza, ale jakoś tak to koślawo, ale idzie. Coś takiego. Lepiej by było teraz to zrobić solder maską, żeby się to jeszcze złapało. Obcinaczki znalezione. Każdy na pewno takie ma. Te najtańsze musiałem je poprawić, bo za coś za grubego próbowałem kiedyś uciąć. Hmm. I chyba się jednak skończy na tym, że będę musiał to solder maską zrobić, bo jest ryzyko. Spróbuję zoomnąć, tak żebyście widzieli, jak coś przy składaniu pójdzie nie tak, to ta nóżka może dotknąć tą nóżkę z trafa. I teraz nie wiem, czy to jest strefa wysokiego czy niskiego napięcia, więc hmm, muszę to potraktować solder maską. Będzie trzeba chwilę poczekać. I chyba lecimy dalej, bo tutaj nic takiego chyba więcej nie było do poprawy.
Z tego co pamiętam, to było ok, to było ok. W sumie mogę, mógłbym to obciąć, żeby te nóżki tak nie wystawały, ale zostawmy. Choć w sumie jakbym sobie to dał tak jak to ma być. Tylko że póki to nie będę miał w obudowie, to nie będę wiedział jak to ma być. Więc okej. Zmiana planu, jak zawsze. Ustawimy sobie tak to, jakby to miało być, bo ja to będę musiał wlutować później na gotowo. To właśnie to trzeba być elastycznym. To przyszło jakoś w ten sposób. Tutaj patrzę, czy jeszcze gdzieś coś nie miałem poprawić, zanim to włożę. Nie daję nowej pasty termo, choćby przydało się przynajmniej wyczyścić tą starą. Dobra, na razie paluchem. Plan jest i tak podłączyć jakąś sześćdziesięciowatową żarówkę na początek. Jakby miało wybuchnąć, to przynajmniej lekko. I tak, to będą chyba te dwie małe śrubki. Zawsze warto sobie jakiś mały pojemniczek nazbierać na elektronikę. No, bardzo łatwo coś stracić. Tym bardziej jak się nie robi z dnia na dzień, to leżało ponad tydzień. Ale idzie. Okej. Wyszło, wyszło. Tak tam później dam dużo więcej tej pasty, ale bardziej mi chodzi o to, żeby to się ułożyło tak jak ma być. Tutaj nie ma żadnych podpórek, więc ta płytka jest elastyczna. Powinien być taki stopień, że ta płytka nie może wpaść niżej, no ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Okay. Tu jeszcze raz patrzę, czy coś nie miałem więcej poprawić. Jedynie tu mi się nie podoba trochę, jak to jest tu wlutowane, ale chyba jest pełny styk.
Albo nie. Coś się kruszy, nie wiem, czy to kalafonia. Chyba kalafonia, ale nie jest to chyba dolutowane, więc profilaktycznie jeszcze troszeczkę tutaj glutnę. Nie wiem, czy mi się uda. Ok, fajnie się rozlewa, więc chyba się udało. Ok. Tak to jest. Jeszcze nigdy nie uruchomione, a już zmodyfikowane. Ok, teraz tak. To będzie w tą stronę. I teraz pytanie, czy, czy też te wszystkie piny mam na tyle wyprostowane, żeby mi wszystko wpasowało. I to jest właśnie taka zabawka z tymi, z tymi wszystkimi pinami. Teraz sztuczka, jak się pozbyć szybko cyny. Bierzesz, grzejesz, uderzasz. Wiem, jeden będzie teraz krzyczał, jak tak można, ale to po prostu praktyka. Jak się nie miało odsysacza i się kiedyś poparzyłem, to się zczaiłem, że jak uderzyłem lutownicą, no to cyna spadła. No i najprostszy sposób pozbywania się cyny, po prostu mechanicznie uderzyć. Można sobie jakoś to bardziej wykwintnie robić. Ja tam się z tym nie, nie bawię. Jest to taki sposób brutalny, ale daje radę. Dobra, ten ostatni mi nie przechodzi, bo mam za dużo cyny, ale zaraz sobie to poprawimy. Po prostu rozciągniemy tą cynę na większą powierzchnię i nie będzie tak grubo. A na sam koniec, jak wszystko będzie działać, jak wszystko będzie działać, oczywiście, to sobie to rozbiorę i potraktuję soldermaską. Także jak to będzie na dworze, w garażu, to mi się nic nie odchrzani. Ok, niech się to ułoży tak, jak ma być. Chyba w sumie się skończy, że to będę tak, tak badał, jak to będzie w pudełku.
Niech płytka swobodnie leży, leży. Ok, zoom. Nie, przepraszam, jak ostrość nie łapie, niestety. Kręcę z telefonu. I to jeszcze mamy takie troszeczkę naświetlenie nietypowe, więc ostrość też może nie być konkretnie taka, jak to powinna być. I teraz zrobimy tak. Tutaj to wszystko powinno być zalutowane ładnie. I spróbuję to, co mi chodziło po głowie. Odkręcić sobie te śrubki teraz. Co się udaje. Ale to jest rozkręcenie. Później to będę musiał poskładać. No i mamy bebechy wyciągnięte. I teraz muszę zobaczyć, ale mi tam przeszła cyna. Ale glucior wyszedł. I tak jak podejrzewałem, widzicie, gdzie się podziało to, ta nóżka? Uciekła. Zrobię zdjęcie, na końcu filmu będzie. A teraz wezmę sobie pincetę i to przyciągnę tam troszeczkę bliżej i wlutuję sobie to na nowo. Niestety ta nóżka odpadła, ścieżka, którą chciałem dolutować, więc nie ma tematu. Czegoś, czego nie ma, nie spowoduje zwarcia. Widzę, że troszeczkę pięćdziesiąt herców mi tu łapie z tej lampy. Muszę troszeczkę dać dalej. Więc lecimy z próbą. Wezmę sobie, teraz będzie troszeczkę to bardziej skomplikowane, żeby to poskładać, ale damy radę. Ok. Teraz muszę sobie złapać za pierwszą. Tylko nie pod kątem, bo w aluminium jest takie miękkie, że mi zaraz zrobi drugi otwór. Czy drugi gwint. Ok, jeden trzyma. No chodź. Drugi też się wkręca. Nie idzie zbyt lekko. Pod kątem to w miarę jest, więc powinno się prosto wkręcać z naciskiem na... Powinno, ale stawiam, że tam bardziej jest problem z tym, że ten, jakieś tam zanieczyszczenia są. Ten klej i możliwe, że też jest troszeczkę jakiś tam syfu w gwincie.
No, ten leży. Ten nie chce za bardzo. Okej. Jakoś dolega, może, że jakiś syf się dostał pod element. Chyba tak. Więc wedle zasady, jak coś idzie ciężko, zamiast na siłę, to lepiej zobacz, co się dzieje. Tym bardziej, że jak ja to będę zasilał, to się okaże, że coś jest nie tak, to mogę coś spalić albo sobie zrobić krzywdę. A tego nie chcę. Więc odkręcimy, przyłożymy na sucho. Teraz pasuje, więc coś musiało się tam dostać. Możliwe, że coś z gwintu wypadło. A, tutaj też to dolutowałem. Później będzie też na samym końcu zdjęcie. I co, lecimy z tematem. Jakoś tak niezbyt chętnie chce się to wkręcić. Tutaj widać, że ten, ta główka wychodzi, ale coś jest nie tak. Dobra. Podejście kolejne. Teraz robimy tak, jak powinno się zrobić na początku w sumie. Czyli spróbuję samą śrubkę wkręcić. I jest opór ze samą śrubką. Więc z racji, że ta śrubka już pomału ma dość, znajdziemy sobie podobną. Tego warto zbierać śrubki. Ale mam ich troszeczkę i ta mi się podoba. Jest chyba z peceta jakiegoś. Jest troszkę pod kątem i dlatego na pewno jest problem. Teraz robię nowy gwint. Ale już jest i tak po zawodach. Za chwilę będzie tak, że będę musiał użyć szpilkę, albo w rozwierce otwór i z tyłu będzie nakrętka. Też tak to się może skończyć.
Tak to jest, jak się na siłę kręci. Mogłem sobie najpierw od środka czymś dłuższym przelecieć, by nie było problemu, ale to dopiero wychodzi w praktyce. Dobra, śrubka jeszcze się nadaje. Ta nie jest uszkodzona. Ja już chyba widzę, gdzie jest problem. Chyba problem jest w samej śrubce, a mianowicie w tym, że nie ma gwintu do końca. Się zaczyna blokować. Więc zobaczmy tutaj coś podobnego. Za duży łeb. To już będzie normalnie ciężko to wkręcić. Hmm. To by było dobre. Tylko że na płaski. Jakby było na sześciokąt, to by było raczej na śrubokręcik taki, to by było lepiej. To za długie. A jakby dać faktycznie tego. Damy tego. Niech ma. Powinno dać radę, bo takimi śrubkami już kiedyś skręcałem. W tej obudowie elementy, albo i też nie. Albo to jest tak pod kątem, że mnie nie chce puścić. No chodź. Jednak kolejność składania ma znaczenie. By musiałem mieć śrubokręt albo taki bardziej. On jest goły i nie będzie tak bardzo pod kątem chciał iść. No, od razu lepiej. Jednak ta izolacja z śrubokręta przeszkadzała. O, teraz fajnie widać, że dolega. Teraz drugi sobie dokręcimy. I teoretycznie mamy to poskładane. Trafo jest na zewnątrz.
Ok. To ja sobie szykuję, żeby to wszystko popodłączać i chyba w następnym odcinku będzie sam test. Więc na razie dziękuję. Do następnego odcinka, to już będzie długie. Tu mamy same składanie, w kolejnym odcinku test.